No i witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount & Blade Warband. Okej, w tym odcinku przygotowałem się na ten odcinek, po pierwsze. Łaziłem dalej po wioskach, rekrutowałem ludzi. Niestety najemników nie mogłem zrekrutować, bo hajsu nie mam za wiele, znalazłem tylko jeden turniej, w którym zrobiłem 3900. No i najemników nie mogłem wziąć, prawda? Musiałem trochę ludzi wyszkolić i musiałem kilku wziąć z tego zamku, żebyśmy mogli ten zamek przyjąć. Tak więc ja będę ludziska gromadził kampanię wojenną. Nizar. Co? Nizar, ty mi tu nie przesadzaj. Dobra, chcę rozpocząć nową kampanię. Zgromadźmy tutaj armię. Tak, musimy wezwać siły. No, czekam panowie. Kiedy do mnie dołączycie? To się to pewnie troszeczkę potrwa, zanim dołączą. Ej, Nizar! Co ty sobie robisz? Miała być kampania, no gdzie ty łazisz? Jaki gościu. Chyba coś się popsuło. <laughs> Czekaj, Nizar! Pierdziele, ty jesteś lewy taki. W zamku już spieprza. Żal mi ciebie. No Nizar, miała być kampania wojenna, ty krecie jeden. No niby, że trwa. Jaki żal mi was. Ten gościu plądruje. Ej, czemu? No dobra. Oj, nie to. Ja ich nie rozumiem. No i chyba nic z oblegania zamku. Ludziska. Bo moi lordowie są jakimiś kretami, niestety, i coś... Dogonić to sobie masz swoją matkę, gościu. Spierdzielaj ode mnie. No. Ja pierdzielę. No to nie wiem, moje plany się popsuły troszeczkę i nie wiem, jak my mamy to zaatakować. A jeszcze tu na nich trochę poczekam. Spierdzielaj. Nie, kurde.
Nie, no ja to w dupie nie atakujemy zamek. Idę bronić wioskę. Spierdzielać. Nie będę się dawał takiemu gnojowi. Ma więcej ludzi, ale mam go gdzieś. I go zaatakuję. Oczywiście zajdę ich od tyłu, prawda? Ludziska, bo będzie w miarę prosty sposób na zaatakowanie go. Dobra, jeszcze ciebie. Okej, mameluk padł na hita. Bardzo mnie to cieszy. Ja się takiemu gnojowi szczerze mówiąc nie będę dawał. No dobra, troszeczkę dostajemy. No ale kto powiedział, że nie będziemy mieli strat, prawda? Bijrzesz. Dawaj, dawaj gnoja! Yeah. Fuck yes. Dobra, tego. Odludka. Pięknie. Łepek zdjęty. No, przegrywamy to trochę. A jeszcze gdyby moi mi nie blokowali, to by było dobrze, prawda? Dobra. Nice. Farmer mamy luka, atakuje. Nie ma szans, farmer. No ale cóż ja mu poradzę na to. Dobra. O jocie. No tu trzeba ich powybijać. Tu mój jest troszeczkę małym. Zszedł z konia w ogóle. Nie wiem, o co mu chodzi, ale... Dobra, <laughs> wybijamy ich w tym miejscu. Prawda, mają przewagę jakąś liczebną. Ale wybijamy ich. Dobra, tu ich też zdejmę. <laughs> Po dachach nasza konnica jeździ. A no spoko. Wow. Dobra, to was powykaszam. A czemu? Bo mogę. Widzę, że oni mają tych słabych piechurów, jakiś tam i taki tam. To jest słaba jednostka sorenicka w miarę. Gdzieś tak przegrywamy, bo oni mają większą ilość tych ludzi swoich. Ale... No dobra, no. Nieważne. O lol. Mocno dostajemy. Dość. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Ja pierdzielę. Jest tu za dużo, zdecydowanie za dużo. Ale my mamy o wiele bardziej jednostki doświadczone, to wybijamy ich, jak widać, bardzo ładnie i sprawnie.
Okej. Jeszcze tego mistrza łuku trzeba zdjąć. Tutaj jest jakiś samotnik. Dobra, wygląda na to, że wygraliśmy tą walkę. Jeszcze jakiś jeden został. To powinno nam się udać go <laughs> na hita zdjąć. Uwaga, patrzymy, czy nam się uda. Yeah. Harcownik, no to łucznik, typowy łucznik Saranidów. Dobra, 4 zabito i 5 raniono. No, straty są, ale jeszcze go atakujemy, dobijemy go. Trochę życia straciłem na tym, no ale damy radę. Tu idzie chyba jakiś mameluk. Nie wiem. W każdym bądź razie jest to na naszą korzyść, bo gdy przeciwnik plądruje naszą wioskę, to jeżeli ma jakąś kawalerię, to nie może jej użyć. Kawaleria jest bez koni po prostu. Tak więc mnie to cieszy. Bardzo. I dobra, no co? Padli. <laughs> Ten ostatni został. No już nie został. No i dobra. Sarnicki strażnik został zabity. No i co, sprawnie nam to poszło, teraz żadnych strat nie było, nie ma co się dziwić. No i co, wioskę obroniliśmy. Mamy 110 ludzi i niestety nasi coś nie chcą dołączyć do... O, for fuck's sake. Aha. No i teraz robi się gorąco, bo <laughs> Kyrgici nie mają wojny z sułtanatem, a my mamy. Teraz jak cała siła ich wyruszy, to możemy mieć, lekko mówiąc, wpierdziel, ale... W sumie to się nie ma dziwić, bo Kyrgici mają wojnę z Nordami, to na dwóch frontach nie będą jechać. Tak więc... No lipa. No i moje plany się popsuły, bo... Mieliśmy ten zamek zająć, a moi lordowie coś sobie jaja robią. I w ogóle... No jaja sobie robią z mojej kompanii wojennej. Dziwne. W ogóle nie ma ich gdzieś. Gdzie oni są, to nie wiem. O właśnie, zobaczymy tak z ciekawości jeszcze. O, w końcu! Marni... <gasps> 20 ludzi masz. O, Marni, to mi pomożesz po byku. Musiał ciężką walkę z kimś stoczyć i wygrać, bo ma tam kilku ludzi rannych. Z ciekawości miałem jeszcze zobaczyć sobie na moje królestwo Imperium Terańskie i... A jaką macie renomę, panowie? 200. Mitnun. A ja mam większą. Ma 700. To jeszcze bym chciał sprawdzić sobie Ale Zalit nawet jest w księdze. Ale nieznane miejsce pobytu. Nizar też ma 200. To wszyscy mają po tyle samo. Dobra. Czekaj, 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 Marnit. Musimy sobie zrekrutować więcej ochotników. No dobra. 115 ludzi mam maksimum. Maksimum to jest. O, ja sobie jeszcze dodam. Mam doświadczenie. No dobra, Marnit. Może nam się uda ten zamek zająć. Jak nie, to będzie fail. Ale... No już Marnit. Jest ciężka wojna, prawda? Jak nam się tego zamku nie uda zająć, to niestety będziemy musieli pokój zawrzeć z Saranidami, ponieważ stracimy naszą całą siłę ognia. No i niestety może być z tym problem. Tamtą Marnit wioskę splądrował. Pewnie dużo hajsu zdobył za te przedmioty. No zobaczymy, ile tutaj ludzi będzie przede wszystkim. No Marnit szybko idzie 6-0. No ale ma tylko 200 ludzi to. 157 ludzi jest, a ze mną będzie 120. No tak w miarę może by było to wszystko wyrównane. Ilu mają dużo mistrzów łuków? O kurde. Co, ryzykujemy no. Rozpocznijmy oblężenie. O, wieża oblężnicza ile? 72 godziny. For fuck's sake. Dobra, co najwyżej dostaniemy jakiś pierdziel potężny. Ale czekamy. Będziemy oblegać sobie ten zamek. Będzie gdzieś ze 4 dni, myślę. Oblężenie. Tam jakiś lord na horyzoncie był, kolejny. Ale boją się nas, na szczęście. Co, mnie się... Marnit! <gasps> No Marnit, stój tutaj, ja cię... O Boże. Marnit, nie dołączyłeś do mnie. A nie dołączyłeś. <laughs> O Boże. Mhm. To przegraliśmy to. No dobra, jak... Boże, jeszcze O, Marnit taką ma zbroję. Jakoś lipną. <laughs> Boże, mamy w ogóle biednych lordów w naszym królestwie. Co to się dzieje? Ale będziemy musieli jakoś sojusz wziąć z...
Serenidami teraz, bo no całą siłę ognia straciliśmy teraz przez tą przegraną. Jednak zwołali kampanię i się obronili, ale wiecie, tak jest Mount & Blade. Każde królestwo czasem wygrywa, czasem przegrywa. I tu nie będzie zmian różnych. Bez wyjątku, prawda? Już przegrywamy. <laughs> Strasznie przegrywamy. No ale no cóż, ja poradzę, no. No widzicie, to jest na jakimś osiołku chudym. O, mój, dobrze. Z włócznią. Ginżesz, mameluku. Kurczę, ale oni z tym wytrzymali. Dobra, padł. Marnit, jeszcze się... Uuu, masz włócznię jako broń. No, nieźle. Skuteczna broń przede wszystkim. I jak nic. No i co, przegrywamy to. Niestety. Mameluk, chodź tu. O, Matel to tam była. Ginżesz. Jest. Fuck yeah, padł. O, jeszcze jeden. Cześć. Chcesz zginąć? Chcesz chyba zginąć, nie? Jak chcesz, to gin. Dobra, tam jest największa jatka i tam nasi zostają wybijani w tym momencie. O, i tu mojego nawet... Boże, tu jakiś rekrutów. Jezu, co tu się dzieje? No ale dobra. Tu mają mnóstwo łuczników. Nawet bardzo dużo. Jeszcze mnie Mameluk goni mnie. Super. Lepiej być nie może. No ale się spróbuję tymi łucznikami zająć. Może mi się uda. Znaczy, no już sporo powybijaliśmy, prawda? Jeszcze koń ma prawie maksimum życia. No ja też mam trochę. I w ogóle ten mameluk goni. O, mają te jakieś osiołki, widzicie? Dziwne. Ja mógł się nie zatrzymywać, chłop. Oj, zatrzymał mnie mameluk. Ja ma włócznie. Ja będę musiał go zdjąć. O, for fuck's sake. Dobra, się tu muszę spieprzać. Muszę się wycofać. Chociaż i tak przegramy, to co ja się będę wycofywał. Prawda? Przecież nie będę się wycofywał, jak my i tak przegramy, to... To nie. Ginżesz. Ale tu do mnie biegnie z jakąś tarczą. O. <gasps> Ile mam życia? Ile mam życia? To po prostu... No muszę się normalnie wycofać, bo zaraz... No nie. Ale szczęście jest, prawda? Szczęście mam dość spore. Jeden hit i po mnie. Ten mój rycerz musi sobie z nim jakoś poradzić. Ja się boję, że jak on mnie chociaż raz trafi, że jak ja dostanę w pierdziel, To będzie niemiło. I my z Marnidem po raz kolejny przegramy. Pamiętacie? Z Marnidem wtedy o nie, zdjął moje. Z Marnidem wtedy walczyliśmy i <laughs> też przegraliśmy. Oblężenie zamku, a my teraz goni. Ja się strasznie boję. W tym momencie. Dobra. <laughs> Boję się, nie. Jeden hit i po mnie. Kurde. Jak będę za nim. Cześć. <laughs> O nie, ktoś do mnie szyje strzał. Już myślałem, że mnie trafił. <sighs> Szkoda, że nie ma apteczek, prawda? <laughs> Bardzo byłoby fajnie. Tam rozpierducha po całości widzę, że jest. Ja mam tylko 6 FPS-ów, nie wiem dlaczego, ale... Nieważne. Kurczę, przegramy. No ja się boję atakować, bo jeden hit i po mnie jest praktycznie i no niestety. Lepiej w miejscu nie będę stał, bo jak mnie łucznik może trafić z łatwością teraz. A jak będę się... O, zabiję im konia. Niech mają gnoje. Co się będę... Nie ma litości dla nikogo, nawet i dla zwierząt, przeciwnika. No jeszcze się mamy sporo, ale patrzcie, kolejni są ogłuszeni. Niefajnie. Bardzo niefajnie. No jak ja bym miał więcej życia, to bym jeszcze z chęcią szarżował na nich, prawda? No ale... Z racji tego, że ja życia mam wcale praktycznie, to ja się troszeczkę cykam. O dobra, to... Dobra, tego zabili. No to mój mameluk, okej. Chociaż no może wygramy, wiecie co? Pod którym przyciskiem się mapkę włączało w tej grze w trakcie bitwy i nie pamiętam którym. Ech, goddammit. Tam było napisane, ile mam sił, taki tam. Wygraliśmy to? Oh fuck yes. O kurde. No ale straty są wielkie. Marnit, wycofujemy się. Nie damy rady zamku podbić. Marnit, sorry, ale... Ty. Weź, bo spadaj, bo... W ogóle Marnit ma już 10 ludzi. Jeden mu... Dobra, Marnit. Kampania przerwana.
Tak więc co, musimy wziąć pokój. Mogę wysłać kogoś z mojego oddziału? Chyba mogłem, prawda, Liska? Jakoś ja mogłem wysyłać. Matel, bo ty jesteś gorsza i ty mi tutaj się sprzeciwiasz. Aha, to tylko można kampanię wojenną. No dobra, ludziska, to pójdziemy do Kleti, która jest w tym zamku. I tak oto więc... Kurczę, mam ludzi rannych. Nizar, ty cham jeden. Nie dołączyłeś się do kampanii. Nie dostajesz więcej wiosek. <laughs> Ona nic innego nie dostajesz. Tak, tamten zamek nie jest oblegany. Pójdziemy szybko do sali Lorda, czyli do naszej sali. I wyślemy ją, czy tam kogoś tam. Żebyśmy powinni ogłosić rozejm. Kto będzie twoim emisariuszem? Musisz wybrać... A właśnie, jeszcze w międzyczasie byłem w jednej tawernie, to zwerbowałem sobie tego Alajena. Dobra, Matelt, ty pójdziesz. Tak. Dobra, Matelt opuszcza oddział. Ona tam po jakimś czasie przyjdzie. No i co, ludziska, ja się chyba teraz z wami pożegnam. W kolejnym odcinku zobaczymy, czy sułtanat przyjmie rozejm. W sumie to powinien przyjąć, bo jest dość osłabiony. Najpierw przez Kergitów i teraz przez nas. No a my na razie z tymi dwoma zamkami, tymi wsiami będziemy musieli się nacieszyć. Jak sułtanatowi ktoś wypowie wojnę, to my też wypowiemy w tym czasie i będą mieli na dwa fronty. I na nas nie będą tak skupieni. Taka jest moja strategia na razie, na ten czas. No i co? Dobra, patrzymy sobie, jak wygląda mapa polityczna w tej grze. W krainie centralnej. No chyba zdobyli Nordowie ten zamek. Tak, ten zamek zdobyli Nordowie spod rąk Kergitów. Tak więc na razie Kergitowie chyba przegrywają. A reszta to chyba tak samo jest, prawda? Zresztą chyba wszystko tak samo wygląda, tak więc ludziska. Ja się z wami żegnam, trzymać się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, no i na razie.